Była jedna pięciogramówka, <laughs> już są trzy pięciogramóweczki. O, szachmat. Tą petardę znacie. Cena sześćdziesiąt pięć złotych.
To też.
Tą petardę znacie. Cena, przypuszczam, że też około sześćdziesiąt pięć złotych. Tą petardę znacie. Tak około siedemdziesiąt złotych na chwilę obecną, ale pewnie trochę z się zejdzie. Jeszcze kody rabatowe. Zobaczmy Black Deatha. E, ale tu ładna akustyka jest. Black Death to już jest Black Death, to już nie jest Megatron <laughs> z naklejką Black Deatha. Kod produktu w ogóle tu jest i nawet jest instrukcja. Przytrzymaj, Andrzej. Mamy taką fajną instrukcję, co kiedyś nie było tego. Kiedyś nie było tego. Yy, jest taka instrukcja wstrząsnąć przed użyciem, kategoria F trzy. Tak to wygląda. Lącik. Zaraz ktoś pewnie powie, dlaczego to nie może być Megatron. Pokaż Megatronka. Zobaczmy Megatronka, trzymaj. Zombumka już każdy z was zna. Grzesio fajne pomysły ma. Megatron jak Megatron. Zwykła taka petarda, czarna zatyczka. W Black Deathie jest przezroczysta. Jest jakaś kulka. Chyba przyklejona jest zatyczka, żeby tam ktoś nikt nie wkładał łap. No i zobaczmy teraz zombumka. To jest zombumek. Tak wygląda. Więc teraz po sztuce weźmiemy i lecimy z pierwszym testem. Pierwszy test będzie na decybelomierzu w zamkniętym pomieszczeniu. Zobaczymy, która z tych petard zrobi największy damage. Później zrobimy sobie teścik na ganku. No i może po petardce w śniegu, bo taka ładna dzisiaj pogoda jest. Śniegowa, nie? Przytrzymaj, zaraz wam pokażę, jak one z bliska wyglądają. Oczywiście zapraszam was do sklepu pirokit kropka p l, Instagram machony sześćdziesiąt dziewięć. Jeśli chodzi o wielkość petard, to się prezentuje tak. Największy jest Black Death. Jeśli chodzi o średnicę,
Identyczno.
identyczna. Nie, nie ma co się do, dopierdzielić. Więc yy, Black Death jest troszeczkę większy. Podobno ma być najmocniejszy z tego wszystkiego, wiecie. Podobno, ale jak jest, zaraz się okaże. A więc zapraszam was do mojego Dark Roomu. sto trzydzieści dwa przecinek osiem.
Właściwie tylko dwa było ściany.
A tutaj mamy sto trzydzieści dwa przecinek dwa.
Powiem wam, ma sto trzydzieści trzy przecinek dwa. Tutaj nie wiem, czy będzie widać, sto trzydzieści dwa przecinek dwa. Czyli to samo. A tutaj mamy sto trzydzieści trzy przecinek dwa, czyli tutaj już jest o decybel lepiej. I teraz lecimy z Black Deathem. Leć Grzesiu z Black Deathem. Nie. Tutaj widzę chyba górna granica to jest sto trzydzieści dwa przecinek dwa. Już chyba więcej się na tym decybelomierzu nie da wyciągnąć. To jest maks. Natomiast w tym decybelomierzu mamy sto trzydzieści trzy przecinek jeden, czyli wychodzi na to, że Megatron był chyba najsilniejszy z tego wszystkiego całego towarzystwa. O, jaka piękna atmosfera, jak ładnie biało. Andrzejek, kaczorek. Jak ładnie, kurde, c'est magnifique. Mamy piękny śnieg, teścik na śniegu. Oczywiście pod żadnym pozorem nie próbujcie naśladować ee, naszego zachowania z poprzedniej sceny, gdzie odpalaliśmy petardy w zamkniętym pomieszczeniu. Narażacie tylko swoje zdrowie, więc pod żadnym pozorem nie róbcie czegoś takiego. My to nagraliśmy w celach po prostu udokumentowania, ile petarda jest w stanie wyciągnąć. Mogliśmy, te, mogliśmy też tutaj to odpalić, no ale nie było wtedy takich zawrotnych wyników, nie? Masz po petardce? No to dawaj.
Mam.
Pierwsza była zom bum, Andrzej. Dokładnie, wbij sztycę. Hmm. Kiedyś za dzieciaka chodziłem pod choinkę i tak i śnieg na łeb spadał.
No to ja tak robiłem.
O, o, nawet ładnie weszła.
To ja tak robiłem ziomkom.
No jest już z osiem centymetrów śniegu na petardę.
No jest. Kurde, to i to jest klimat, aż, aż jak jest taki klimat, to ja czuję święta i Sylwestra, no. I tylko jak jest śnieg, to zawsze huk petard zanika. Taki głuchy dźwięk, nie? Takie bu. Ale powiem ci, zobacz, dawaj tu kolejną gdzieś, tutaj gdzieś, nie? Teraz yy, Megatronka. Ty, no dziurka luksusowa. Przypomina mi się stare czasy. Weź tam wstrząśnij, tak jak zawsze. O, tik, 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 tik. O tu, o tu, o tu, tu. O, bardzo dobrze, Andrzeju. Ja tutaj stanę, patrz ta. O, całkiem, całkiem. Odpalaj, wariacie. Co? O tak, o tik, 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 tik. O, jakiś ląd trefny. Czy zamok zmógł? Dziwnie się pali, nie?
No nie no. Przecież tak szybko by nie zmógł.
Ty, dziwnie się jara strasznie ten ląd.
Widzisz?
No tak spali się, a nie...
Uuu, uuu, panie! Da, no widzisz?
Nie wiadomo teraz.
Nie, to już jest... Dobra, dawaj drugiego Megatrona obok damy.
Megatrona.
Megatrona dawaj, Grzesiu. Więc ja widziałem, ląd był trefny, bo on się palił. To nie tak jak normalny ląd się pali iskierkami, tylko to był żywy ogień. Więc pod żadnym pozorem tego już nie próbujcie dotykać. Dobra. Dawaj obok, Andrzej, stawiaj.
Tak całkowicie obok?
Obok stawię, bo to i tak idzie do utylizacji, i tak idzie do utylizacji, więc po co nam to? No chyba, że powstanie masówka z dwóch petard, to ja nie wiem.
To masówka, no.
Tu się pali normalnie. Tu się pali normalnie. Nie, wyrzuciło petardę. Rozerwało ją. Powiem ci tak, mi się wydawało, że zom bum był głośniejszy.
No ale widać dziurka trochę większa. To jest.
Dziurka, dziurka. Tu macie Megatrona, patrz. Jak dostał, to zobacz, aż tu proch poszedł. O. Cały ty, korpus cały jest. Tylko wniesiony. Dobra, dawaj Black Deatha. Dawaj Black Deatha. Wstrząśnij wariatem. Tik, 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 tik. O, we wish you... Ale błoto. We wish you a Merry Christmas. I Black Death ma zupełnie inny ląd, taki gruby.
No.
A juto!
No to już ma. No chyba naj... wydaje się najmocniejsze.
Wydaje się najmocniejsza. Jaki ładny taki w miarę kwadracik się zrobił. O, nawet trawę zbezcześciło. Więc tak, o, ty, tutaj śnieg ucieka z tej dziury, widzisz?
Dym.
Dym.
Śnieg, śnieg ucieka.
A powiedziałem, śnieg ucieka z dziury.
Tak.
Zom bum.
Śnieg ucieka z dymu.
Megatron. Black Death, tylko tak. No tam nogami stanąłem. Tutaj widać też tą trawę zbezcześciło. Tutaj też tą trawę zbezcześciło.
No ogólnie są porównywalne.
Pyk. Tak. Powiedziałbym, że wszystko jest prawie to samo. To są minimalne różnice, ale to... No dobra, garnek Grzesiu i lecimy z tematem. Z tego, z tego dziwnego Megatrona Andrzej ląd wyciągnął.
Sląd.
Widzicie? Jakiś trefny ląd jest. Nie chce się... I ta część była w środku petardy, więc nawet nie ma opcji, żeby zamokła.
To jest data produkcji, kurwa, czy ważności?
Data produkcji. Data ważności. Produkcji.
Prze- Przeterminowane.
Dobra, dawaj. Gdzie jest ten garnek? Chodź tutaj, wariacie. Dawaj, tu garnuszek.
Przeterminowane petardy.
O, od kuśtyka. Najpierw zumbumek. Dawaj, Grzesiu.
Ja sobie odpalę Black Deathika, jak za starych czasów.
Dawaj. A tak wiesz, połóż delikatnie, nóżką kopnij, przygnieć, wiesz, tak delikatnie. Tą chorą nóżką akurat na początku odcinka Andrzej backflipa zrobił. O, o, zaraz zobaczymy.
O, poleciał wysoko. Uwaga na głowę.
Ale ładnie prosto. Kurno, myślałem, że statyw.
Ładnie prosto, Andrzej. Udało ci się. Udało ci się. Ile odleciał od miejsca? Tutaj dziabnął gdzieś. Gdzieś tu, gdzieś długo leciał.
Ale długo leciał.
Obstawiam około sześciu sekund. Zumbumek. Ty, no to teraz obok, żeby nie było, że z, te, z tego samego miejsca. Obok, obok, tutaj dawaj.
Megatron.
Megatronik. Więc zoom bum ładnie.
Już widziałem, ja już widziałem, że to na statyw leci.
Grzesiu jaki szczęśliwy.
Mówiłem, kurna, w statyw walnie.
A, to jest statyw bojowy. Tylko żeby tutaj był normalny ląd. Chyba jest normalny. <laughs> Andrzej tym kopytkiem jak naciśnie.
No ja tak samo nacisnąłem jak tam.
O, ten mocniej.
O człowieku!
Megatron mocniej, człowieku,
Mocniej.
<laughs> Uwaga, leci.
zdecydowanie.
Eh, ładnie spadł.
Mocny garnek.
Ty, Megatron to go zmiażdżył.
No.
Człowieku!
Kurna, kropka mała.
O, jak, ja nie wiem, wy, wy oglądając to już wiecie, jakie są wyniki, my nie wiemy. Więc na chwilę obecną mogę wam powiedzieć tak, jak zom bum walnął na sześć sekund, to tutaj to walnęło na osiem sekund.
No.
Jest znacząca różnica. No to zobaczymy teraz Black Deathika.
No kiedyś ładnie poleciało w kosmos Black Deathik.
Kurde, aż jestem w szoku, ty. Ale nie no, Megatron w piwnicy też trochę lepiej walnął od Zoom Booma. Tutaj, jeśli dziura, to nie powiedziałbym. No ale jeśli chodzi o podbicie garnka, to jest kolosalna różnica według mnie.
No, jest.
Ale to, to nawet takiej wyrwy nie zrobiło.
Nie, tak samo jest.
No. Andrzej to ma te kopytko. Black Death.
Tym chorym. Aj! Oj!
O. Aj, aj, teraz poleci w las.
Oj!
Już nie znajdziemy gara. Bo jest...
Jedziemy.
No nie poleciał w las.
Podobnie, podobnie jak Black De jak Megatron.
Ładnie prosto leci.
Człowieku.
No.
Człowieku, i to jest nie do pomyślenia, że petarda pięciogramowa tak wypieprza garnek. Ty, no weź, weź kurde. Yy, Black Death chyba został.
O, zatyczka.
Daj Black Deatha.
No.
Bo zaraz będą jakieś podejrzenia, że pewnie cośmy coś dosypali, bo to jest niemożliwością. Daj, daj, daj Black Deatha, bo w Black Deathie najlepiej sprawdzić. Bo zostały nam. Daj Black Deathika. Proszę bardzo. To jest przyklejone, tu jest zatyczka, tam jest steropian przyklejony. Proszę bardzo, Andrzej. Trzymaj. Cały czas Andrzejowi patrzę na łapy. Pokaż jeszcze raz, zatyczka od spodu. Jest. Jest, popatrzcie, żeby nie było, że jakieś ślady odginania czy coś. Proszę bardzo, przyjrzeć się, bo wy sobie historię stworzycie. Tak to wygląda. Ja bym nie uwierzył. Nie uwierzyłbym sam sobie. Człowieku, jakbym zobaczył ten filmik, nie uwierzyłbym, że to jest pięciogramowa.
Dobry proch.
A teraz jak na złość, kurwa, ledwo poleci. <laughs> A mi się zdaje, że to jest Andrzeja kopytko. Gdyby nie jego kopytko, to...
Poleciał.
Co ty leci, no.
Na, na, na filmie tego nawet nie widać, jest biała plamka.
Ze sto osiemdziesiąt metrów poleciał. Może sto pięćdziesiąt.
Wy na kamerze tego nie widzieliście, bo jest biało, jest białe niebo, więc to znikło. No. Dziękuję, do widzenia. Dawaj jeszcze Megatrona mamy, ty, a jakby go tak...
Nie, Megatrona nie mamy. Mamy zom tego.
A no bo... No to dawaj Zombuma, bo Megatron przecież tam zdechł w śniegu. Ty, to dawaj Zombuma i strzelimy w tamtą stronę, ty. Pod skosem. Jak za starych dobrych czasów, w życiu. Andrzej, bierz ganek spod choinki. Łyk, łyk, dawaj. Czekaj, tu trzeba jakoś tak, żeby w tamtą stronę poleciał, nie? Jakoś tak trzeba będzie... O, masz kulkę, zobacz. Widzisz?
No, śniegu mi naleciało.
Styropianowa.
Styropianowa kula. Dobra, Andrzej, później się śniegiem pobawi, dawaj. O, myślę, że będzie dobrze. Będzie dobrze, jak Andrzej tak za... Zobacz, patrz. Pa, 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 pa.
Co on robi?
Zobacz wariata.
Niesamowite. Ja bym tego nie przemyślał.
No, dobry jest, to jest dzik bagienny. Nie na darmo miał kiedyś ksywę w szkole chemik. <laughs> Nie na darmo miał ksywę chemik. <laughs> Nie, a co to ma wspólnego z chemikiem, jak on górkę usypał? To spaliłem to, to powinno być jakiś inżynier.
Robol.
Robol. A no on przecież po budowlance jest.
A no.
Dobra, czekaj, muszę się oprzeć o ciebie. Le...
Ładną parabolą poleciał.
Akurat w miejscu tam, gdzie chcę chować. Więc powiem wam tak. Jeśli chodzi o podbicie garnka, Black Death i Megatron miażdżą system. Zom Bum wypada najgorzej, jeśli chodzi o podbicie garnka. Natomiast jeśli chodzi o głośność na decybelomierzu, <laughs> jeśli chodzi o głośność na decybelomierzu i głośno i moc destrukcji śniegu, to wszystkie trzy petardy wypadają tak samo.
Ale on ma dziś szczęście w te dziury.
Ale mnie to właśnie zastanawia, zobacz. Decybelomierz podo...
No może to też być e, inna trochę mieszanina, wiesz, szybciej się spala i mocniej wgarnia.
Ale zobacz, na decybelomierzu wszystko w miarę podobnie, na śniegu podobnie, ale na garnku jest zupełnie inna ta. Może szybciej się spalać i większe ciśnienie. Nie mam pojęcia.
Wiesz, a w, w głośności nie wyczujesz tego, co nie, że, że trochę szybciej się spala, wiesz, większe ciśnienie i bardziej garnek.
No nie. O, mamy miejsce, gdzie śnieg na łeb nie pada. Bardzo fajnie.
No, można by to ognisko rozpalić.
No, o. No to tyle. Wbijajcie do sklepu pirohit kropka p l. Trzymajcie się ciepło. Powiem wam, z jednej strony aż się raduję, że powoli, powoli, drogo, ale drogo, ale powracają petardy pięciogramowe. Tak powolutku. Tutaj spadł.
No.
Zobacz jaki damage. Też jako dobre petardki tu. Dobra.
Jeszcze jakby Dum Bum pięć G wróciły to.